Czym jest dla Ciebie świąteczna paczka?
Świąteczna paczka jest dla mnie mnóstwem wielu różnych przyjemnych i męczących rzeczy. Tak pokrótce.
We are angels. Pawełek i Krzyś robią wielki krzyk, bo na święta nie przyniósł prezentu nikt. Niech nikt nie będzie sam, pomóżcie nam, z waszą pomocą możemy zrobić cud.
Cześć, jestem Patryk, bardzo fajnie robimy paczkę, super, jest paczka. Byliśmy wczoraj u rodziny i pani, jak wyszliśmy z 5 czy 7 paczkami, to pani się złapała za głowę i zaczęła krzyczeć, biegać i krzyczeć po domu, co ja mam zrobić, co ja mam zrobić? A ja jej wtedy powiedziałem, niech pani odpakowuje paczki. No i zrobiliśmy taki bałagan wielki w domu, po prostu totalny, no nikt, to po prostu nie było gdzie stanąć. Rozwaliliśmy wszystkie paczki, dzieciaki zaczęły w tym grzebać, zaczęły wszystko wyjmować. No i potem pytam się, czy jakieś uwagi na przykład, czy może być taka uwaga, że na przykład zrobiliśmy bałagan, no nie, nie szkodzi, nie szkodzi. Ja bym powiedział, że szkodzi.
We are angels. Głową! We are angels.
Mieliśmy wczoraj taką paczkę, gdzie było 8 pudeł, naprawdę ogromnych pudeł. Oprócz tego reklamówka. Jak jeżeli ktoś chce sanki, to sanki są. Naprawdę tak jak ktoś sobie wymarzył te paczki, tak się składają, te rodziny płaczą.
Uśmiechnięty gość puka do twych drzwi, chce odkryć tajemnicę wszystkich marzeń twych. Wpuśćcie go za próg, zaufajcie mu, w Boże Narodzenie może stanie się cud.
Ale naprawdę była taka radość, mamy po prostu zdjęcia, dzieci nam się wieszały na głowach, w ogóle tutaj biegały za nami, tak nie chodźcie jeszcze, nie chodźcie.
We are angels.
Dla mnie to jest taka trochę przedwczesna wigilia i dla mnie jest jakby obrazem tego pustego talerza, który jest przy stole.
Ktoś to zrobił paczkę i kto dostał ją. Tutaj się zebrali, by świętować to. Dzisiaj ten dzień zleciały się, anioły z Krakowa, rozejrzyj się.
A co było w paczkach? Proszę mi powiedzieć, z czego się najbardziej Państwo ucieszyli? Co się przydało?
Przydało mi się bardzo wszystko po prostu. Dzieci kurteczki dostały ładne.
We are angels. We are angels.
I to jest świetne, że ludzie, którzy po raz pierwszy wzięli udział w akcji, tak mocno się potrafili w nią zaangażować. Na początku były różne wątpliwości, ale potem mobilizacja, takie konkursy w sztabie, kto na przykład zankietuje najwięcej rodzin, tu wygrał Robert. 19 rodzin. Albo teraz wczoraj był konkurs, kto rozwiezie najwięcej paczek i tutaj ex aequo też Robert z Piotrkiem. Ale Piotrek jeździł 12 godzin non-stop.
You are angels.
You are angels. I teraz?
A jeżeli ktoś chciałby dołączyć spoza układu do Was, to gdzie się może zgłosić? Jak znaleźć Was?
Do Stowarzyszenia Wiosna.
Trzeba zapukać do Stowarzyszenia Wiosna, przez stronę internetową na przykład, tak?
Tak, www.wiosna.org.pl.
We are angels. We are angels.
Bo wiele osób zadaje mi pytanie, po co ty to robisz i w ogóle dlaczego? I tak sobie myślę, że po pierwsze to jest bardzo, bardzo przyjemne robić coś dla kogoś, a po drugie, jak wiecie, dobro mnoży dobro.
We are angels. We are angels.
Ja pragnę przede wszystkim pozdrowić Stowarzyszenie Wiosna. Wiosna to młodość, gorące serca, to miłość. I z tą miłością chcą się dzielić z tymi, którzy może na co dzień pozbawieni są miłości. Jako pasterz Kościoła Krakowskiego jestem szczęśliwy, że jest wiosna, że jest ta radość, że jest ta miłość i że z tym idziecie do tych, którzy tego potrzebują. Paczka jest ważna, ale drugorzędna. Ważniejsze jest serce.
Unieś się z aniołami. La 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 la. Unieś się z aniołami. La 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 la. Unieś się z aniołami. La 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 la. Unieś się z aniołami. La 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 la.
Chodzi o to, żeby być dobrym! Kto o tym wie? No więc my myślimy po prostu, że w ludziach jest dużo dobra, tylko czasami o tym zapominają, bo dużo pracują, a czasami po prostu za dużo mają. I wystarczy, że powie im się, że mogą się podzielić i już jest zupełnie inaczej. Bardzo chciałbym podziękować wszystkim, którzy brali udział w tej akcji.
La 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 la. Unieś się z aniołami. La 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 la.